Lekcja z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, dłużnikami jesteśmy nie ciała, abyśmy podług ciała żyli, albowiem jeśli podług ciała żyć będziecie, pomrzecie. Ale jeśli duchem sprawy ciała umartwicie, żyć będziecie. Bo którzykolwiek duchem Bożym rządzeni są, co są synami Bożymi, boście nie wzięli ducha niewolnictwa znowu ku bojaźni, aleście wzięli ducha przysposobienia za synów, przez którego wołamy Abba Ojcze. Albowiem ten duch świadectwo daje duchowi naszemu, iż jesteśmy synami Boże, Bożymi, a jeśli synami, wtedy dziedzicami, dziedzicami Bożymi, a społem dziedzicami Chrystusowymi. Dalszy ciąg Ewangelii według świętego Łukasza. Onego czasu mówił Jezus uczniom swoim tę przypowieść. Był niektóry człowiek bogaty, który miał włodarza, a ten doniesiony był do niego, jakoby rozproszył dobra jego, i wezwał go i rzekł: cóż to słyszę o tobie? Zdaj liczbę z włodarstwa twego, albowiem już włodarzyć nie będziesz mógł. I mówił włodarz sam w sobie: cóż uczynię, gdyż Pan mój odejmie ode mnie włodarstwo? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co uczynię, że gdy będę złożony z włodarstwa, przyjmą mię do domów swoich. Wezwawszy, żeby każdego z osobna dłużnika, wtedy każdego z osobna dłużnika pana swego, mówił pierwszemu: wieleś winien panu memu, a co powiedzia, po, po, powiedział? Sto barył oliwy. I rzekł mu: weźmij zapis twój, a siądź natychmiast, napisz pięćdziesiąt. Potem drugiemu rzekł: a ty wieleś winien. A on rzekł: stołeczek, sto beczek pszenicy. Rzekł mu: weźmij zapis twój, a napisz osiemdziesiąt. I pochwalił Pan włodarza niesprawiedliwości, iż roztropnie uczynił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w rodzaju swoim nad synów światłości. A ja wam powiadam, czyście sobie przyjaciół, czyńcie sobie przyjaciół z mamonu niesprawiedliwości, aby gdy ustaniecie, przyjęli was do wiecznych przybytków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Panu Jezusie, dzisiaj jest czytana była jedna z trudniejszych Ewangelii, bo pokazujący nam, jak postępować w takiej sytuacji, która każdego z nas może dopaść. I Pan Jezus Mówi o tym, że synowie tego świata są roztropniejsi. Nie mówi tego całkowicie w tym znaczeniu, jakoby byłoby by, by, bycie roztropnym według świata miałoby być czymś złym. W żadnym wypadku. Jest nawet takie, można powiedzieć, tutaj ukryte napomnienie, byśmy też bardziej się starali jak najlepiej wykorzystywać nasze dary, jakie posiadamy, choćby dar rozumu, żeby nie być takimi głupimi i naiwnymi. Chrześcijanin nie ma być naiwny, ma być prosty. To nie są dokładnie te same rzeczy. Prosty człowiek to, to jest taki, który nie komplikuje nadmiernie rzeczy, który jest szczery, który jest, stoi przed Panem Bogiem takim, jakim On jest, nie ukrywa się, by tak rzec, przed bliźnim, ale to nie znaczy, że w stosunku do każdego człowieka jest tak samo prosty, bo życie nasze polega na tym, że musimy stawiać czoło przeciwnikowi. Gdyby Kościół katolicki, na przykład jego dyplomacja była tak prosta, jak niektórzy chcą, to dawno Kościół Święty byłby zniknął. Natomiast mamy w tym wszystkim być bardziej nastawieni na ten zysk nadprzyrodzony, ale też wykorzystywać rzeczy tego świata w jak najlepszy sposób. Dzisiejsza, pardon, jutrzejsza święta, święta, którą jutro obchodzimy, błogosławiona Kinga, pokazuje nam, jak nawet osoba ze świecznika, z rodu, jakby nie patrzeć, królewskiego, bo węgierskich Arpadów, potrafiła być we wszystkim, co czyni, roztropna, to znaczy wykonywać obowiązki stanu, wyjść za polskiego księcia, zachować się tam w sposób doskonały i zachować czystość nie tylko według stanu, ale również coś ponad to. Ta błogosławiona Kinga, która dała nam chociażby nasze Saliny Bocheńską i Wielicką, była też tą, która wiedziała, że najlepiej jest spędzić resztę swojego życia na pokucie. Jej życie było tak, można powiedzieć, w ewangeliczny sposób roztropne, bo we wszystkim, co czyniła, <clears throat> czyniła to, co, czego Pan Bóg od niej w danym momencie nakazywał. Wyszła za mąż na rozkaz, na rozkaz między innymi z woli swojego ojca, ale ze swoją zgodą i też tak żyła życiem dworskim w Krakowie, że było to życie najdoskonalsze z możliwych. Również gdy była już klaryską w Starym Sączu, to jej życie było najdoskonalsze z możliwych. Ten klasztor starosądecki zresztą był klasztorem klarysek urbanistek. Bo kim były klaryski urbanistki? To były te klaryski, córki świętej Klary, które przyjęły złagodzoną regułę papieża Urbana. Były dwa, dwie gałęzie klarysek w najpierwszych czasach. Taka ścisła, ścisłej obserwancji, można powiedzieć, włoska głównie, i taka e, zatwierdzona przez papieża Urbana dla krajów zwłaszcza północnych, gdzie tak surowe ubóstwo jak na Półwyspie Apenińskim nie było możliwe. Nie było możliwe, gdzie e, potrzeba było, ażeby klasztor posiadał pewne dobra i uposażenie klasztoru starosądeckiego było dość imponujące. E, Błogosławiona Kinga jako ksieni, jako przeorysza miała nawet władzę jurysdykcyjną nad całym terytorium, nie tylko nad swoimi zakonnicami. To jest błogosławiona ziemia sądecka, która dzięki posiadaniu tak wielkiej przeoryszy stała się prawdziwie bramą na Węgry, tym, tym miejscem, w którym można powiedzieć taka duchowa historia i Polski, i Węgier się tak bardzo mocno sprzęgły. Zaraz za Starym Sączem, niedługo, tam około dwudziestu, może trzydziestu kilometrów góra, zaczyna się, kończyła się ziemia polska, księstwo ówczesne polskie, późniejsze Królestwo Polskie. Zaczynało się Królestwo Świętego Stefana i dlatego też między innymi tam właśnie osiadła błogosławiona Kinga. Tacy święci jak Kinga, Kunegunda, mówiąc po staropolsku bardziej, są prawdziwym błogosławieństwem dla danej okolicy, dla danej ziemi i dla królestwa, którego, którymi, którymi rządzą. Podobnie jest i ze świętym Jakubem Większym, którego święto obchodzimy we wtorek, a który to święty wraz ze świętym Janem i przede wszystkim świętym Piotrem należy do tych najważniejszych apostołów. Jego ciało, jak wiemy, spoczęło w Santiago de Compostela w e, Galicji, w hiszpańskiej tej Galicji, nie tej późniejszej, austry, austropolskiej, gdzie powstało wielkie sanktuarium świętego Jakuba Większego, apostoła, które było szczególnie nawiedzane przez pielgrzymów z całej Europy, jako tego świętego, który był wzywany przeciwko wielu, wielu wrogom chrześcijaństwa. Święty Jakub Większy był czczony przede wszystkim jako w Hiszpanii, zwłaszcza jako ten, który był wielkim wspomożycielem przeciwko Maurom. Nazywano go Maurobójcą zresztą. Tam w Santiago de Compostela stamtąd wyruszały krucjaty i też tam składano wota zdobyczne, zdobyte na Maurach po to, by podziękować świętemu apostołowi Jakubowi za szczególną za szczególne opieki nad całym półwysepem, nad, nad całą Iberią, nad wszystkimi królestwami Hiszpanii, nad Portugalią, która w dużej mierze jest tworem, by tak rzec, galicyjskim, bo te dwa języki, galicyjski i portugalski, są ściśle ze sobą spokrewnione. I święty Jakub Wielki był tym, większy był tym, który zbudował, by tak rzec, katolicką, arcykatolicką Hiszpanię. Jego kult i jego wielkie wspomo- wspomożenie, wstawiennictwo w niebie. Kolejna wielka święta, którą obchodzimy w tym tygodniu, to święta Anna, babcia Pana Jezusa. Ta, która porodziła Najświętszą Marię Pannę. I z tego Marię Pannę. I stąd właśnie e, wnioskujemy o arcyświętości e, świętej Anny. Skoro w jej łonie w starszych już późniejszych latach poczęła się Najświętsza Maria Panna, to, które jest niepokalanie poczęte, jakby nie patrzeć, to jej łono mu, musiało być już szczególnie przygotowane. E, Święta Anna była oczywiście obarczona grzechem pierworodnym, jak święty Joachim, ale został on wcześniej zmyty i też grzechy takie mniejsze, które święta Anna, święta Anna popełniała, zostały, zostały jej zabrane. Ona była pod, gdy już miała począć świętą Najświętszą Marię Pannę, przynajmniej według opinii większości teologów, świętych, mistyków, musiała już ogromną świętość po prostu uzyskać. Przez to stała się tym naczyniem, przez które, z którego wyszła Najświętsza Maria Panna, z której wyszedł nasz Pan Jezus Chrystus. I możemy być pewni, że w niebie święta Anna jest bardzo blisko Pana Jezusa, jest Jezusowi, Jego sercu szczególnie, szczególnie bliska. I wstawienie się przez świętą Annę do mm, Pana Jezusa jest szczególnie wskazane w naszych czasach. Jest to też taka modlitwa przez nią, która w dzisiejszych zwłaszcza czasach jest może potrzebna, bo dzisiaj, gdy jest taka wzgarda dla osób starszych, gardzi się mądrością osób starszych, to jest pewnie diabolicznym podszeptem ze względu na fakt, iż starsze osoby bardziej jednak mimo wszystko zachowują jakiś, jakiś instynkt religijny i, i też często jest tak, że w rodzinach, w których młodsze pokolenie nie zachowuje, nie przekazuje wiary, to właśnie dziadkowie są tymi, którzy uczą swoich wnuków znaku krzyża, e, modlitwy i, i tak dalej. Często nawet niekiedy wbrew, wbrew rodzicom dziecka, którzy Nie życzę sobie tego. I myślę też, że każdy, kto ma jeszcze żyjących dziadków, powinien szczególnie modlić się za nich, by się uświęcili, by te dni życia, które im jeszcze zostały, były wypełnione świętością. A ci z nas, którzy już dziadków nie mają, powinni modlić się za ich duszę. Pismo Święte mówi, że żeby modlić się do trzeciego, czwartego nawet pokolenia za swoich przodków, a dziadkowie to są ci, których często jeszcze pamiętamy, którzy przekazali nam wiarę świętą katolicką, których, których słuchaliśmy, gdy, gdy się modlili, gdy śpiewali godzinki, jak chociażby moja babcia ze strony, ze strony ojca. Więc warto w ten dzień pomodlić się do świętej Anny, również może za księdza biskupa Sanborna, który akurat przebywa jeszcze do wtorku w Bretanii. Przebywa on w klasztorze sióstr świętej Anny w Saint-Aubin de Bretagne. To jest, czyli tłumacząc na polski, w mieście świętego Albina w Bretanii, na ulicy świętego Maurycego, w klasztorze świętej Anny. Także same święte nazwy w tej, w tej, w tym adresie, by tam ta błogosławiona kraina, której święta Anna jest główną patronką, święta Anna jest główną patronką Bretanii, by ta błogosławiona kraina odzyskała wiarę rzymską katolicką, by te siostry, siostry świętej Anny były coraz świętsze i już teraz z tego, co wieść gminna niesie, prawie że sięgają nieba, by były jeszcze świętsze. Uświęcił je między innymi swoją posługą duszpasterską świętej pamięci ksiądz biskup Michel Louis Bertrand Gerard de Laurier, ksiądz Philippe Guépin i wielu innych, wielu innych kapłanów. W czwartek mamy święto świętego Pantaleona, jednego z tych świętych, którzy są szczególnie czczeni jako przyczyńcy, pośrednicy, wspomożyciele w niebie. Podobnie w piątek jest święto świętych Nazariusza i Celza, też czczonych jako tacy. Święci przyczyńcy albo orędownicy w niebie, wspomożyciele są tymi świętymi, których Kościół Święty szczególnie w średniowieczu na, nam dał jako wielkich świętych, którzy wstawiają się bezustannie za nami. Można powiedzieć, że jest to grupa takich świętych, którzy zasłynęli szczególną liczbą i, i, i bogactwem cudów i, i dlatego w dzisiejszych, zwłaszcza czasach, gdy tych cudów bardzo nam jest potrzeba, warto się do nich zwracać. I wreszcie w sobotę mamy święto świętej Marty, która jest mniej znaną siostrą Łazarza, tą, która bardziej pracowała niż się modliła, ale zapewne jej modlitwy były przeogromne.
Mamy zatem plejadę, by tak rzec, świętych w tym tygodniu. Jest święto świętego Apolinarego i świętego Liboriusza. I w tym, w tym miesiącu jeszcze będziemy obchodzić chociażby święto świętego Ignacego z Loyoli, założyciela Towarzystwa Jezusowego. Warto jest przypatrywać się tym świętym, by jak najroztropniej i jak najlepiej spędzać te dni na ziemi, które nam jeszcze zostały. Nikt z nas nie wie, kiedy umrze. Czy umrze w wieku stu lat, czy w wieku dziesięciu. Nikt z nas tego nie wie. I dlatego byłoby wielką nieroztropnością, gdybyśmy ten czas, który nam został, traktowali jako czas do zabicia. Do zabicia. Czas jest do wykorzystania dla większej chwały Pana Boga, dla jak największej chwały Pana Boga, dla naszego własnego uświęcenia i dla zbudowania również naszych bliźnich, do tego, by mu ewentualnie pomóc, czy to poprzez modlitwę, czy poprzez dobry przykład. Dobry przykład jest jedną z najlepszych rzeczy, jaką możemy dla innych uczynić. Czy też jeżeli ktoś z nas to potrafi, stać go, czasami pomoc materialna może się przydać. Tak czy inaczej jest wiele dróg do nieba, wiele dróg świętości, wiele sposobów na, na, na naśladowanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. We wszystkim trzeba zachowywać roztropność i wielkie serce, by nie żałować Panu Jezusowi żadnej ofiary. Pan Jezus nie przeciąży nas w żaden sposób. Nie bójmy się o nasze zdrowie, ani psychiczne, ani fizyczne. Z Panem Jezusem, który jest najlepszym lekarzem naszych dusz, na pewno osiągniemy niebo i będziemy w niebie królować z Panem Jezusem razem ze świętą Anną, błogosławioną Kingą, świętym Jakubem Większym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki.
Niepokalane serce Maryi.
Módl się za nami.
Święty Jakubie Większy.
Módl się za nami.